Pewnego dnia kasztan powrócił z długiej wyprawy. Był w swojej pieczarze pod Krosnocity. Przywiózł ze sobą wiele zasobów, które ułatwią egzystencję w komnacie trzysta dwadzieścia osiem. Wchodząc do niej zastał drwala Bogusława z dziewicą z sąsiedniej komnaty. Planował zapewne zaszlachtować ją, spreparować i zrobić z niej zapasy na zimę, lecz zaraz po przybyciu demona kasztana do komnaty wszedł Ser Gofer oraz Ser Kałoża zwany Bezsennikiem. Po krótkim pobycie oraz podziwianiu zasobów kasztana wyszli, lecz niestety. Toż po ich wybyciu wybyła Lady Gorgol. Miejmy nadzieję, że jeszcze przybędzie, bo inaczej Bogusław znowu nie zje świeżego mięsa przez zimę. Ciężkie życie drwala psychopaty, który ścina drzewa i robi z nich stoliki do kawy. Znowu będzie go drażniło wszystko. Od kasztanowych ofiar całopalnych, przez robienie śmieci w celu ocieplenia komnaty po niewinną kopulację z elementami infrastruktury komnaty. Może uda się go obdarować mięsem gryfa nabytym u elfów w Biedronce. Albo rozbawimy go podczas tegorocznych obchodów Dnia Spartanina. Kasztan ma już swój mroczny plan. Chce zwabić do zamku jednego z przyjaciół z kolegium ogólnokształcącą. Jeśli uda się go przywiązać do krzesła, to uda się go na skopolowanie Bogusławowi. Oj, będzie krwawo. By the way, kasztan był w Królewskim Urzędzie Specjalnym i uzyskał licencję prowadzenia karet samojezdnych oraz powozów do trzy i pół tony. Było to trudne dla naszego bohatera, gdyż musiał powstrzymać się od zabicia kilku ludzi. Poza tym wydanie takiego polimeropapirosu kosztuje siedemdziesiąt dwie sztuki złota. Z tej okazji kasztan postanowił urządzić libację alkoholową, ale dopiero w środę po potyczce ze złą wróżką chemią fizyczną, wtedy też będzie dzień Spartanina oraz przybędzie giermek podstaw, więc będzie ciężki dzień. Ale nasze bohaterskie postacie z naciskiem na boch dadzą radę. Nasza rada na dziś to: pij mleko, a twoje mleko będzie wypite. Podczas dzisiejszej wizyty W H Bodynko dziewoje sprawdzały rozmiary naszych penisów przy pomocy dłoni. To znaczy na podstawie proporcji długości kości dłoni. Kasztan kiedyś czytał o tym, ale nie pamięta. Jednak dziewoje kojarzą się z wczorajszą wizytą W H Bodynko, kiedy to stary mędrzec rzekł: my dajemy kobietom kwiaty, a one nam coś innego dają. Zastanawiali się nasi bohaterzy do późna, o co mogło mu chodzić, i jedyne co wymyślił drwal Bogusław to, że zapewne chodziło o strawę.